Elo, elo C dwa zero. Dzisiaj będziemy tym reniferem w zbroi przelatywać przez te z glowstone te punkty. A w ogóle jakie fajne bałwanki tu są. O, i jeszcze takie malutkie i duże. Dobra. Dobra. Pierwszy. Mamy kubek pusty. Dobra. Ty, w ogóle mamy speeda. Przez tą gorącą czekoladę. Dobra. Tu. I tu. Ty. Jest i jesteśmy. W ogóle jakie bałwany śmieszne. X D. Pa, pa.